Witam Państwa, Jan Bodakowski. Moim dzisiejszym gościem przed lokalem Stowarzyszenia Kulturalnego Kuźnia jest Oskar Szafarowicz. Panie Oskarze, jak Pan ocenia to kuriozalne, surrealistyczne przeszukanie u Roberta Bąkiewicza i tutaj w lokalu Kuźnia?
Dzień dobry. Jest to coś skandalicznego, ale z drugiej strony no, nie do końca mnie zaskakuje. Wielka, wspaniała, patriotyczna impreza, wydarzenie mobilizujące setki tysięcy patriotów z całej Polski, jakim jest Marsz Niepodległości każdego jedenastego listopada, jest solą wokół tak naprawdę reżimu Donalda Tuska, no bo pokazuje wielkie zaangażowanie polskich patriotów i naszą dumę i chęć obrony polskiej suwerenności i niepodległości, więc było wiadomo, że prędzej czy później zaatakują ten ważny symbol jednoczenia się polskich patriotów.
Pretekstem z tego, co, co przeczytałem na stronach między innymi T V N-u, jest poszukiwanie jakiegoś gościa, który cztery lata temu e, uczestniczył w Marszu Niepodległości, był jednym z pięciuset tysięcy uczestników e, i nawrzeszczał na inną osobę.
Mhm. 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 Mhm.
E, bo na tym polegają groźby karalne, pewnie, nie wiem, może ktoś z tęczową flagą chciał e, zakłócić to e, i, i ktoś mu powiedział, weź idź sobie, bo ci kopa e, sprzedam.
Mhm. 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 Mhm.
No taka coś, co w ogóle, w ogóle nie powinno być brane pod uwagę. I teraz nagle angażowane są jakieś gigantyczne siły państwa. E, ujawniani są funkcjonariusze operujący w e, nieumundurowani, jacyś agenci A B W, po to tylko, żeby zrobić jakąś kuriozalną szopkę.
Mhm. No tak, no, można oczywiście, jeśli byśmy szli realnie, jeśli chodzi o kwestię wulgaryzmów, mowy nienawiści, to można by przesłuchać wszystkich z wiecu Donalda Tuska, którzy krzyczeli J PiS, no czyli to jest ewidentna nienawiść pod adresem największej demokratycznej partii opozycyjnej, a mówiąc poważnie, no, dla nich mową nienawiści jest biało-czerwona flaga, jest, są symbole patriotyczne, przynależność do wielkiego ruchu patriotycznego, do obozu niepodległościowego i jest to tylko pretekst, znaczy wyszukali kogoś w tym tłumie. Ja uważam, że w ogóle powinna być taka oddolna teraz akcja. Wszyscy, którzy uczestniczyli w tym Marszu Niepodległości, powinniśmy pójść na policję jako świadkowie i opowiedzieć o tym, jaka rzeczywiście była tam atmosfera. Być może policja chciałaby przyjąć te zeznania, może to byłaby taka wielka księga polskiego patriotyzmu, te nasze zeznania.
Ja, ja dzisiaj mój artykuł właśnie, który przypominam sprzed czterech lat, e, dokumentujący to, co się działo na gorąco, łącznie z, tyś-, z stu czterdziestoma zdjęciami, można coś zobaczyć na portalu Fronda, ma być.
Hmm? Hmm? Hmm. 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 Hmm.
E, wszystkich zachęcam do przypominania tego, jak to wyglądało, ale to jest po prostu absurdalne, bo oczywiście yy, biedne dzieci pana Bąkiewicza, które się zdenerwowały, biedny pan Bąkiewicz, który się zdenerwował, zabrali mu telefony i komputer, nie może prowadzić swojej działalności, bo nie ma kontaktu z ludźmi. Yy, Ale niemniej waga tych sił mnie przeraża, prócz tego, że łamie się standardy demokracji, to jeszcze mnie przeraża gigantyczne marnotrawstwo pieniędzy. Bo jeżeli tak państwo nasze postępuje, to znaczy, że policja zamiast łapać gwałcicieli, morderców, złodziei, e, jakichś oszustów, to po prostu gigantyczne środki są marnowane na zastraszanie przeciwników politycznych. To,
No to jest Białoruś, to już są naprawdę wschodnie standardy i to rzeczywiście ta niewspółmierna do nawet potencjalnych gdzieś śledztw, które byłyby tutaj toczone, skala tego ataku naprawdę na środowiska patriotyczne ma zastraszyć wszystkich, którzy się utożsamiają z obozem niepodległościowym, z tymi, którzy, dla których suwerenność Polski jest niesamowicie ważna i jest, ma to być efekt mrożący, żeby się nie angażować w różne tego typu inicjatywy, żeby się też nie przyłączać do manifestacji patriotycznych i moim zdaniem jest to wszystko szykowane nie tylko po to, żeby zdestabilizować działania bieżące Marszu Niepodległości, no bo wyłączanie serwerów, bo przeszukiwania, bo nachodzenie w domu to jest rzeczywiście no, standard wschodni, ale z drugiej strony ma to być moim zdaniem pretekst do zakazania Marszu Niepodległości, do wyeliminowania tej wielkiej patriotycznej manifestacji. Moim zdaniem to jest celem, żeby polscy patrioci nie mogli się legalnie bronić i manifestować. I wiemy, że została tak naprawdę no, zaatakowana największa partia opozycyjna, demokratyczna, no bo to niszczenie finansowe jest takim elementem anihilacji demokratycznych sił, a z drugiej strony wszelkie inne inicjatywy oddolne, patriotyczne też mają być wyeliminowane. System rządów Tuska, system tych autorytarnych, no yy, tak naprawdę uzurpatorów, którzy kradną nam demokrację, ma być domknięty. Wierzę, że tak się nie stanie, bo oni chcą postawić kropkę nad i w wyborach prezydenckich i do tego czasu nie ma być żadnych sił patriotycznych, więc będą je po kolei eliminować.
e, czyli stoimy przed ogromnym niebezpieczeństwem czegoś, co można było nazwać budową e, systemu autorytarnego, totalitarnego, faszyzacji Polski.
Mhm. Dokładnie. Tak, i ci sami, którzy mówią, że uczestnicy Marszu Niepodległości to sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy faszystów, pamiętamy Verhofstadta, absolutnie no, godną pożałowania postać, to ci sami ludzie tak naprawdę realizują metody faszystowskie, czy komunistyczne, bo to de facto jeśli chodzi o sposób działania podobne totalitaryzmy. I próbują dzisiaj zdominować państwo, narzucić swój system, zastraszyć ludzi, a ostatecznie zlikwidować suwerenne państwo polskie i roztopić nas w tym systemie europejskiego superpaństwa. No a siły patriotyczne by w tym przeszkadzały, więc muszą ich spacyfikować.
I na to się nie możemy zgodzić. Bardzo dziękuję panu za tą rozmowę.
Dokładnie. Dziękuję serdecznie.